Kochani, witam Was w kolejnym odcinku Rodziny Januszy. Ty proponujesz, ja gotuję. No cóż, burza komentarzy, dziękuję bardzo.
Aż ponad czterdzieści komentarzy, kochani, było.
Tak, ale powiem Wam tak. Wygrała pizza, ale najpierw był komentarz, gdzie było sześć lajków, a później był komentarz, gdzie było dziewięć lajków, czyli kciuczków. No i to był komentarz Ani. Ania, nic więcej, bo nie było napisane, tylko Ania.
On się tu pokaże ten komentarz.
Tak, moi drodzy, domowa pizza to chyba wszyscy lubią. No cóż, nie będę się rozgadywała, no chciałabym bym was tylko prosić, abyście naprawdę spróbowali nas troszeczkę wesprzeć w tym. Eee, co?
Link na dole w opisie filmiku, jak możecie to zrobić.
No widzicie, jakby kamer- kamerzysty nie było, to jaka klapa była, jak ostatnio robiłam. Dobra. E, dwieście gram mąki. To nie będzie taka bardzo duża pizza, ale będzie.
Ale mąka.
E, mąka właśnie, to jest mąka do pizzy, specjalna taka. E, może od razu powiem, tą mąkę delikatnie trzeba w mikrofali podgrzać i przesiać. Ona będzie tak lepiej będzie tam działała. Teraz tak, paczuszka drożdży, tu mam zapisane, żeby nie zapomnieć, wydało się wszystko. E, tutaj mamy na przykład salami, e, pasatę na wierzch do położenia, troszkę papryczki, ale jeśli chodzi o ciasto, to tak, łyżeczka soli od herbaty, e, dwie, trzy łyżki oliwy i teraz grzeje mi się tam woda, tak, e, jedna czwarta szklanki, ale prawie połowa szklanki wody, takiej ciepłej, mocno ciepłej, pieczarki, ser żółty, no na pizzę kładziemy to, na co mamy ochotę.
Nawet jak poza planem powiedziałeś, można położyć ziemniaki.
Albo rybę. Kochani, wstawię na tą mąkę na chwileczkę, żeby ją delikatnie podgrzać. Nie wiem, i te, o, na przykład czterdzieści sekund. A ja sobie tutaj wleję tą wodę. Halo, halo. Aha, jeszcze szczyptę cukru będę potrzebowała. Bo tutaj teraz do tej ciepłej wody dajemy sobie drożdże. Chodź tu. O, teraz otwórz to. Dajemy sobie suszone drożdże, bo są najwygodniejsze. Czyż nie? <laughs> Tak. I dajemy sobie szczyptę cukru. O, taką szczypciunkę, tylko tu, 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 o. Żeby te drożdże prze-, po, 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 popracowały trochę. Nasza mąka się tam już roz, rozgrzała troszkę. Tutaj to sobie poczekamy z tym chwilę. I teraz mąkę Bierzemy na sitko. Mam taką maszynkę, ale chyba tym wygodniej będzie. Dzisiaj sobie ją przesiewamy. Jak do wszystkiego. Wszystko potrzebuje swego. O, miseczka była lekko mokra, jakby co. I mi się tutaj teraz to przykleiło. <clears throat> Dobra. <clears throat> Przepraszam, ale jestem jeszcze troszkę chora. I teraz tak. Dajemy sobie sól. Dajemy sobie oliwę. Jak ktoś ma oliwę z oliwek, to może dać, a ja nie mam, więc, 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 więc nie dałam. I teraz jeszcze sekundę poczekam na drożdże. E, I wtedy wleję sobie te drożdże z tą wodą i będziemy sobie zagniatać ciasto, a ja wtedy zniknę. I będzie pojawiam się i znikam, i znikam, i znikam. Dobra, o. I teraz sobie mieszamy. Gdyby tej wody było za dużo, zawsze można sobie mąki dodać. O. Tak wygląda wyrobione to ciasto, kochani. I teraz ja muszę dać to do ciepłego miejsca. To jest mały kawałek, ale on podwoi swoją e, objętość, więc idę schować pod poduszkę, może pod kołdrę, nie wiem, tam jest ciepło.
No
Kochani, poszłam z ciastem, a wyszłam już z ciastem w blaszce. Nie chciałam przedłużać czasu. E, blaszkę leciutko oliwą, mąką na wierzchu. Rozprowadziłam ciasto po blaszce i teraz sobie robimy zabawę. Polejemy sobie troszeczkę <clears throat> pasatą. O, rozsmarujemy sobie tą pasatę po całym cieście. Tak. I sobie przyprawimy. Jak ktoś lubi oregano, to może posłać oregano. Ja po prostu raz, że nie lubię, a dwa nie miałam. Jak ktoś czegoś nie lubi, to nie ma w domu, nie? Sobie posypiemy troszeczkę solą, <clears throat> troszeczkę pieprzem. O. I tak, dajemy sobie pieczareczki. Poukładamy sobie plastry takie pieczarku, pieczarek.
A wy, kochani, piszcie w komentarzach, kto z was lubi pizzę z ananasem.
No, ale na pizzę, jak mówiłam, wszystko można położyć. I oliwki, nie oliwki. E, no ja po prostu tam tego wszystkiego nie mam. No.
Dobra, już tu prawie mamy całość pieczareczków. Teraz sobie, no ja tutaj przygotowałam akurat salami, jak widzieliście. Teraz sobie położymy salami. O. Może, kochani, na chwilę się rozłączymy, ja to wszystko poukładam, bo to trochę czasu będzie trwało. Taki mig będzie. Mówiłam, że mig i jestem. Teraz sobie położymy, a salami poukładane, położymy sobie troszkę papryki. Gdzie nie gdzie, albo nie gdzie gdzie. <laughs> No i najważniejszym bohaterem pizzy jest co?
Syr.
Kto, kto zgadnie? Syr. I teraz kładziemy sobie ser na naszą piciunię.
Dużo syra.
Dużo. Najpierw rozsypię po całości, żeby wszędzie było, a potem będę dokładki robić, nie? Bo żeby nie minąć dużo, a tu wcale dużo nie mamy.
Dużo syra.
Panie kamerzysto. Dobra, i moje słoneczka kochane. Wstawiamy naszą blaszkę do piekarnika na dwieście, nawet dwieście dwadzieścia stopni na około piętnaście minut. Nasza pizza jest gotowa. Słuchajcie, do spróbowania. Teraz Kondoliza sobie poleje troszeczkę yy, o, ketchupkiem. I spróbuję.
Pizzę widelcem?
Bo gorąca.
Włoch by cię okrakał za to.
Bo gorąca. Pychotka. Aniu, podobała ci się moja pizza? Kochani, tam niewygodnie mówić, ale zachęcam do kolejnej burzy komentarzy. Próbujcie. A może właśnie kolejny odcinek będzie od Was.
Od was, dokładnie. I pamiętajcie też, kochani, o wsparciu, bo będzie nam też łatwiej. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Ty proponujesz? Kondoliza?
Gotuję.